Myślę, że przede wszystkim skuteczności w ofensywie i w defensywie także, ponieważ narażaliśmy się na zbyt dużą ilość kontrataków, co też napędzało jednak Koronę i nam zabierało siły, także tych dwóch rzeczy myślę, że dzisiaj najbardziej zabrakło.
Nie brakowało trochę ludzi, bo piszą kibice w komentarzach, że jednak te kontuzje miały też duży wpływ.
Nie, no kontuzje to jest niestety nie naturalna część każdego sportu, także no zawsze ktoś nie wypadnie. Wiadomo, że nie mam w tym momencie do dyspozycji wielu jakościowych zawodników, którzy wrócą za niedługo bądź za trochę dłuższą chwilę, ale no, musimy po prostu sobie poradzić z tymi ludźmi, z tą kadrą, która jest, także nie możemy w ogóle patrzeć na to, czy ktoś jest, czy kogoś nie ma.
A jak Michał, odbierasz rywalizację z Joãem? Pomaga tobie obecność konkurenta?
Tak, oczywiście, że pomaga. Myślę, że oboje mamy rzeczy, które możemy od siebie podpatrywać i myślę, że gdy się rywalizuje z kimś na tyle dobrym jak João, no to tylko napędza do jeszcze większej pracy.
Michał, spodziewaliście się takiej Korony właśnie, że będzie tak grała jak dzisiaj?
Wynik niekorzystny,
Tak, spodziewaliśmy się właśnie takiego stylu gry, czyli niskiej, bardzo szczelnej obrony i groźnych kontrataków.
To jakieś plusy z tego meczu.
No myślę, że liczba stworzonych sytuacji i to, jak potrafiliśmy wychodzić spod pressingu, no myślę, że właśnie to z plusów, no niestety z minusów, tak jak już mówiłem, będzie ta skuteczność i trochę może trochę właśnie problemy w tej trzeciej tercji.
Michał, ale trochę chyba za dużo błędów popełniacie. Już abstrahując od tego, jak padła dzisiaj bramka dla Korony Kielce, to można odnieść wrażenie, że częściej wy sami sobie te gole strzelacie, robiąc błędy. Nie wiem, no, jak nad tym popracować, czy to koncentracja, z czego to może wynikać?
Zgadzam się, popełnialiśmy naprawdę za dużo błędów. Ciężko mi powiedzieć, szczerze mówiąc teraz, z czego to wynikało i jak to powinniśmy poprawić, ale tak, mieliśmy zbyt dużo błędów.
Michał, jak gra się, gdy tak masz co 3 dni mecz inny, bo teraz mecz z Koroną Kielce, a już musicie myśleć o tym, że za chwilę belgijski rywal, Genk, zupełnie inne rozgrywki, taki rytm już nabraliście, jak to u was wygląda?
Myślę, że tak, że nabraliśmy taki rytm, no jest to coś pięknego, szczerze mówiąc, ponieważ grać mecze to jest święto, to jest coś, na co czekamy zawsze i jest po prostu możliwość grania szybciej niż co tydzień, więc jeszcze rywalizując na jeszcze wyższym poziomie, także z lepszymi nawet przeciwnikami, więc jest to dość.
To jakie nastawienie przed czwartkiem?
Tylko zwycięstwo.